Słowa najważniejsze. Ewangelia z komentarzem.
Za oknem remont, na placu sterta kamieni. Patrzę na nie i myślę, co z tego można zbudować i czy do czegoś się jeszcze przydadzą. Tu nic do siebie nie pasuje. Wiele tu dużych i ciężkich głazów oraz drobnego żwiru i piasku. Jedne okrągłe, inne kanciaste i nieforemne. Oko zatrzymuje się na tych pięknie oszlifowanych i wygładzonych przez czas i naturę, ale nie da się nie zauważyć również tych ostrych i szorstkich. Do tego trochę piaskowca, trochę granitu i pełno kamienia nieznanego mi pochodzenia. Patrzę na nie i myślę o Kościele. Jak bardzo jesteśmy podobni. Patrząc z zewnątrz i po ludzku, można powiedzieć, nic z tego już nie będzie. Jednak nie tak patrzy człowiek, jak patrzy Bóg. Nosi on w sercu tylko jedno pragnienie, aby byli jedno. Jezusowe słowa to zaprawa i spoiwo. Swoją miłością zespala budowlę niemożliwą do wzniesienia ludzkim pomysłem i ludzką ręką.
Ten materiał wideo powstał dzięki zaangażowaniu wielu osób. Obejrzałeś go za darmo, bo troszczymy się o promowanie wartościowych treści. Jeśli Ci się podobał i chciałbyś zobaczyć kolejne, wesprzyj nas. Fundacja Gość Niedzielny.